Yo, siemanko, ja jestem Benek, mam nadzieję, że wam majówka mija spoko i w ogóle jesteście trzeźwi, jak to oglądacie, nieprzejedzeni. A może z drugiej strony powinienem wam życzyć na odwrót, znaczy tego pierwszego wam życzę trzeźwości, ale już jedzonka to sobie nie żałujcie, jedźcie ile wlezie. Natomiast jeżeli chodzi o dzisiejszego TechNiusa, no jest ciekawy i powiecie, no, ten kto z was, kto kliknął, pomimo tego, że średnio jest zainteresowany tematem samych gier, co mnie obchodzi i tak nie czekam na G T A sześć. G T A sześć to jest katalizator, to jest przepotężny artefakt w świecie gamingu szeroko pojętego i nawet jeżeli masz w dupie samą grę, nie będziesz w nią grał, to ta gra będzie swoim oddziaływaniem, em, notabene oddziaływać na cały rynek pecetów, konsol i gier. Twórcy gier niektórzy przesuwają swoje gry ze względu na to, żeby nie być w tym samym czasie prezentowanym co G T A sześć. E, twórcy sprzętu celują tak, żeby premiera ich sprzętu miała miejsce akurat przed premierą, żeby może na fali tego, e, G T A sześć dosprzedać troszeczkę swojego sprzętu, m, żeby pokazać, że hej, na naszym sprzęcie G T A sześć działa jak najlepiej, więc to jest naprawdę gigantyczne, to jest gigant, to jest moloch, to jest gra. Piątka była największą grą w historii, nie licząc tych takich, bo teraz y, oczywiście oldschoolowi gracze powiedzą, nie, e, chyba nie Attack on Titan, tylko e, War, kurde, taka śmieszna gra, gdzie się latało i strzelało do kosmitów, taka z ery gier dwa D, z ery automatów i Donkey Kong i chyba Pac-Man. To są popularniejsze tytuły, najpopularniejsze w historii, na pewno chyba Pac-Man jest najpop-, najpopularniejszy, ale to są takie gry z ery automatów. To są faktycznie najpopularniejsze gry pod względem ilości kopii w historii. Natomiast jeżeli chodzi o nowożytną, e, historię gier, to zdecydowanie G T A pięć wiedzie tutaj prym, a szóstka bez wątpienia zmiecie jej tytuł pierwszeństwa. Ja stawiam, że w pierwszym roku, nawet nie, że w roku w trzysta sześćdziesiąt pięć dni, tylko jak zostanie zaprezentowana w maju, no bo właśnie zostanie zaprezentowana w maju dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, o rok została przesunięta, to do końca roku moim zdaniem pobije rekord G T A pięć. Dlaczego? Dlatego, że ludzie są teraz więcej nahypowani, jest więcej graczy niż było te trzynaście czternaście lat temu, jak wychodziła em, piątka, czekaj, to było trzynaście, nie, to chyba nie było aż tak dawno temu, na studiach byłem, więc Około dziesięciu lat, no może już dwanaście trzynaście lat minęło, ty, faktycznie, bo może tak być. Tak czy inaczej, e, no ważne to jest nawet jak nie czekacie na tą grę, bo załóżmy, że Wiedźmin cztery miał mieć premierę w maju dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, a z tego co się chyba orientuję, właśnie Wiedźmin miał startować w maju, to jeżeli miał mieć wtedy premierę, to jej nie będzie miał, ni hu hu, nie ma szans. Wszyscy spieprzają z terminami premier swoich gier, e, z okresu, gdzie będzie G T A sześć. No wiadomo, jakieś gry się pokażą, a, ale nie będzie tak, że będzie jakoś gęsto od premier, że wyjdą super tytuły w tym czasie. Po prostu twórcy, deweloperzy nie chcą ze sobą konkurować. No i teraz pytanie, dlaczego za rok? Ponieważ sloty na wypuszczenie dużej gry są tylko dwa. Jesień i wiosna. E, tak naprawdę wtedy wypuszcza się gry. Gry się wypuszcza w okresie przedświątecznym, jeżeli chodzi o koniec roku, czyli tak od września do listopada. No listopad to już jest dość późno jak na premierę gry, bo to musi być przed tym okresem świątecznym, żeby to ludzie kupili. Pamiętajcie, że to też jest celowane jako okres świąteczny często w Stanach Zjednoczonych, a tam prezenty się kupuje na święto Dziękczynienia, które wypada gdzieś w listopadzie chyba, z tego co się orientuję. Um, orientuję się chyba tylko i wyłącznie dlatego, że Czarny Piątek jest chyba pierwszym piątkiem po święcie Dziękczynienia, a on jest zawsze w listopadzie. Jest chyba też zawsze ostatnim piątkiem e, listopada. Nieistotne, nie, nie teraz, jeju, po cholerę ja tak się w to zagłębiam. Tak czy inaczej, to jest e, jakby ze sobą ściśle związane, że wiadomo, że rynek e, amerykański bardzo mocno definiuje pewne premiery i tak dalej. W związku z tym tak wygląda slot jesienny, chociaż to się zaczyna rozmywać. Tak kiedyś było też z elektroniką. Elektronika w identycznych slotach była prezentowana. Jak wrócicie pamięcią wstecz do premier Inteli, do premier A M D, do premier Nvidia, to to zawsze było nowe rzeczy. To było, to było od września do listopada wychodziły nowe rzeczy, potem grudzień, styczeń była przerwa. Styczeń no już mogło często być zapowiedziane na C E S-ie jakiś sprzęt i potem wychodził nowy sprzęt. Teraz zostało to przeniesione na styczeń, w ogóle pojawia się to w takich randomowych troszeczkę momentach. Ryzeny z serii dziewięć tysięcy chyba pojawiły się w ogóle w wakacje, albo Ryzen sam siedem dziewięć tysięcy osiemset X trzy D. Tak czy inaczej, jeżeli chodzi o sprzęt, to to się zupełnie rozjechało w tym momencie. Sprzęt jest wrzucany w randomowych miejscach, z czego to też wynika? Z tego, że kiedyś te rzeczy były wokół targów nabudowane. Targi takie jak na przykład Gamescom czy E trzy, one odbywały się na wakacje, one generowały duży ruch gier i producentów gier, no i troszeczkę to później e, prowadziło za sobą ruch w samym hardware'ze. To wszystko ze sobą było bardzo mocno związane, więc największa gra w historii To absolutnie nie jest mój faworyt. Ja bardziej czekam na The Elder Scrolls sześć czy Wiedźmina cztery niż na G T A sześć. Natomiast wiem, jak dużą ta gra ma wartość pod względem takiego znaczenia, może nie tyle co wartość, wartość swoją drogą też, pod względem całego rynku. Ja już kiedyś wam robiłem odcinek, że G T A sześć dźwignie ceny gier. Niestety, bardzo mocno je wywinduje. Nie do trzystu czterystu złotych. pięćset, a nawet sześćset złotych. To tyle może kosztować G T A sześć. I ani trochę się nie zdziwię, jeżeli to będzie więcej niż sześćset złotych za tę grę. Natomiast trzeba przyznać, że Rockstar, jak już robi grę, to już naprawdę jest to banger. To jest, to jest grubas taki, że masakra. No prawie taki jak ja. Że ta gra już jest przez naprawdę ponad dekadę, G T A pięć na przykład, i cały czas się nie starzeje. To jest gra usługa, to jest gra, która naprawdę oferuje zabawę przez cały czas. Są ludzie, którzy od ponad dekady grają w tą grę i cały czas w nią grają, więc to jest, jeżeli dla kogoś to jest rozrywka na dekadę, to to jest zdecydowanie warte takich pieniędzy. Aczkolwiek każdy musi sam zdecydować. Dla mnie nie jest. W sensie jakby ja uważam, że, że jest to trochę za drogo, ale to jest dla mnie osobiście. A to jak ktoś sobie wycenia swój produkt, no e, lata poświęcone na stworzenie tej gry, dodatkowy rok poświęcony na stworzenie tej gry, bo tutaj Rockstar oznajmił, że chcą, że oczywiście przepraszają za spóźnienie i że z każdym ich tytułem naszym celem było przekroczenie oczekiwań graczy i G T A sześć nie jest tutaj wyjątkiem, czyli exceed customer expectation i takie tego typu pierdzielenie. Tak czy inaczej, no na pewno będzie to gruby tytuł. Na początku prawdopodobnie ekskluzywny w ogóle dla PlayStation sześć. Być może, być może, być może, nie wiem, domyślam się, tylko i wyłącznie dywaguję. Jest to związane z wydaniem PlayStation sześć, że być może wtedy pojawi się PlayStation sześć. Czy byłoby to za wcześnie? No sześć lat by minęło, bo bodajże PlayStation pięć zadebiutowało w dwa tysiące dwudziestym roku. Ej, to już pięć lat minęło? Czekajcie. A nie to, tutaj sobie to zrobimy. PlayStation pięć. Dajcie mi tu jakąś Wikipedię. dwa tysiące dziewiętnasty nawet. To było siedem lat. Czyli jak najbardziej jest możliwy debiut w wersji szóstej. I to by mogło być ze sobą skorelowane. Czekajcie, jeszcze sobie przywrócimy, jaki to był, jaki to był czas, okres. To był listopad, czyli jak widzicie, ten slot jesienny był to zrobiony. No i w sumie to by pasowało, że PlayStation wyjdzie, no ale to wtedy PlayStation by musiało wyjść pod koniec tego roku.
Skoro początkiem przyszłego roku wyjdzie, e, wyjdzie G T A sześć, co nie jest niemożliwe. Chociaż już byśmy może mieli jakieś przecieki na temat PlayStation sześć. No nie wiem, nie wiem. Kurczę, powiem Wam szczerze, ciekawe to jest. Jeżeli nie, no to może PlayStation w takim razie pojawi się w, w, w maju przyszłego roku. Może też się nie pojawiać, aczkolwiek wydaje mi się, że taki tytuł jak G T A sześć, jeżeli Sony wynegocjowało sobie ekskluzyw, to jest to, to jest to system seller tak zwany, czyli gra, która będzie sprzedawać dany sprzęt, dany hardware i w momencie, w którym no być może będzie tak, być może, i to jest kolejna teoria, że Sony wynegocjowało sobie umowę ekskluzywną, nie wiem, na pół roku, na rok czasu i e, wyjdzie na PlayStation pięć G T A sześć, po czym PlayStation sześć wyjdzie na jesień. I to by dawało system seller podwójny e, dla Sony, bo Sony by sprzedało dużo konsol z G T A sześć, a później na jesieni sprzedałoby jeszcze więcej nowych konsol też z G T A sześć, bo ono będzie działać lepiej. Teraz to ha, na szóstce to zagracie w ogóle z włączonym ray tracingiem. Więc dwa razy ta sama gra sprzedałaby im dwie różne konsole. Taka moja teoria skromnego wróżbity z YouTube'a, więc wydaje mi się, że zapamiętajcie moje słowa, taka jest prawda, więc no, tak będzie, tak będzie. Kurczę, ale, ale żem to wywróżył, aż jestem teraz sam z siebie zadowolony, że taki wróż ze mnie. Technostradamus. Technostradamus, zapamiętajcie moją ksywkę. No, tak czy inaczej, jestem ciekawy, jak to wpłynie też na premierę sprzętów takich typowo gamingowych, karty graficzne od Nvidia na przykład. Jeżeli, wiecie, to będzie ekskluzyw, to yy, wydaje mi się, że nijak nie wpłynie. Ba, wpłynie być może nawet tak, że skoro ta gra wyjdzie w maju i będzie przez rok ekskluzywna na, e, na, na, na konsolę na przykład albo na PlayStation e, i miałaby wyjść w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku na pecety, no to Nvidia nie zmieni swojego kalendarza wydawniczego, jeżeli chodzi o karty graficzne. Na początku tego roku, czyli w dwa tysiące dwudziestym piątym roku zaprezentowali genery-, generację pięć tysięcy kart graficznych. W związku z tym na początku dwa tysiące dwudziestego siódmego, czyli idealnie przed tym momentem przejścia, czy też wejścia, e, na, e, pecety G T A sześć, oni zaprezentują R T X serii sześć tysięcy i powiedzą, no teraz na niczym tak nie pogracie w G T A sześć jak na, e, właśnie R T X-ach z serii sześć tysięcy. No bo G T A sześć, R T X sześć tysięcy to się samo z sobą zgrywa.
Nie wiem, nie wiem, tak się tylko domyślam, takie sobie snuję plotki. Powiem wam szczerze, mega mnie to zajerało ten temat, chociaż sama gra tak naprawdę to mnie ani nie grzeje, ani nie ziębi. Oczywiście czekam, oczywiście będę grał, oczywiście będę może nawet streamował. Dlaczego? Dlatego, że zajmuję się tym zawodowo i jednak skoro będzie to gra hypowana przez wielu graczy, no to będzie wokół niej trzeba kręcić content, robić pecety pod G T A sześć, robić konsole, robić konfigi, robić monitory, robić kuźwa klawiatury, wszystko robić pod to G T A sześć, bo będzie się to oglądało, więc będę to robił. No sama gra też oczywiście bardzo mnie ciekawi, chociaż to nie jest tak, że ja w ogóle się nie interesuję G T A. Nie, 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 ja się interesuję, ale dla mnie O G G T A to jest San Andreas. G T A sześć to jest troszeczkę takie odświeżone Vice City, tak? Vice City, które było, mam nadzieję, że tak się czyta, Vice City. Vice City, całe dzieciństwo było czytane Vice City, które działo się w Miami i teraz G T A sześć też wraca do Miami. San Andreas, które grało, działo się w Los Angeles, było chyba tutaj w Los Angeles, w L A też się działa piątka, więc to jest taki ciekawy przeplot, gdzie do Miami wracamy po późniejszym okresie czasu niż wróciliśmy do L A. Jeszcze była czwórka. Gdzie się działa czwórka? Nie mam pojęcia, gdzie się działa czwórka. E, czwórka to w ogóle mi umknęła tragicznie, bo w piątkę trochę grałem, bo oczywiście grałem w Vice City, troszeczkę grałem e, masę, masę czasu w San Andreas, e, chociaż już kodów nie pamiętam na pamięć. Tak czy inaczej, no e, to nie jest tak, że ja nie jestem w ogóle zainteresowany nowym G T A. Jestem jak najbardziej. Wydaje mi się, że będę się przednio w nim bawił. Tak czy inaczej, natomiast są tytuły, na które bardziej czekam. Na przykład The Elder Scrolls szóstka, no kuźwa. Gdzie to jest? Gdzie są Scrollsy? No i Wiedźmin cztery, pięć i sześć i jakiś remaster jeszcze. Tak. Dobra, dajcie znać, czy wy czekacie i czy te moje rozkminy w ogóle was ruszają. Bo tak jak mówię, bardziej, bardziej mnie jara ta gierka pod względem tego, jak ona wpływa na rynek. To jest taka czarna dziura rynku gier, nie? Znaczy w ogóle rynku całego takiego digitalowego, bo ona się pojawia i zakrzywia horyzont zdarzeń. Premiery gier nagle się zmieniają, sprzęty wychodzą w innym czasie, pojawiają się nowe generacje konsol, nowe generacje kart graficznych, wszystko dlatego, że pojawiła się taka czarna dziura w postaci G T A sześć. Czarna dziura bez tutaj jakichkolwiek negatywnych skojarzeń, chodzi po prostu o jej masywny, grawitacyjny wpływ na całą resztę rynku. No to jest coś niesamowitego i to mnie jara bardziej niż sama gra. Serio, to jest ten taki aspekt ekonomiczno-marketingowo-polityczno-digitalowy tego wszystkiego jest naprawdę niesamowicie wciągający i jestem ciekawy, czy jak ona się faktycznie pokaże, czy tak będzie oddziaływać na rynek. I teraz wyobraźcie sobie jedną hipotetyczną rzecz.
Wyobraźcie sobie, że Rockstar spieprzył tą grę. Ja oczywiście ciężko mi to sobie wyobrazić, bardzo ciężko. Rockstar dowozi, ale podobnie dowoził swego czasu C D Projekt, chociaż to są jakby studia zupełnie innego kalibru, chociaż już e, w pierwszej lidze gra e, oczywiście C D Projekt, ale C D Projekt jest taką pierwszą ligą gdzieś tam z dołu tabeli, nie? A ta góra tabeli jest troszeczkę wyżej. To bez urazy, bo ja mam jakby kibicuję najbardziej C D Projektowi z, te, z, tego, z tej całej tabeli, aczkolwiek faktycznie no, budżety na gry są, są przepotężnie różne. No ale jakby taki G T A sześć, że tak powiem kolokwialnie, na mordę się wywaliło i sobie ten głupi ryj rozwaliło. To, to tylko taki klasyk internetu jest cytowany. Ja jakby Rockstar git. Eee, tak czy inaczej, to by było największe zaskoczenie. To by w ogóle, co by, co ta, co by się tam nie wydarzyło, to, to byłaby jakaś anihilacja e, tej, tej czarnej dziury, jakaś implozja, która by, nie wiem, co by wyczyniła. No ale to by było ciekawe. Oczywiście nie życzę, nie życzę, życzę, żeby wyszło i żebyśmy się zagrywali. Zobaczymy, jak to będzie. Dajcie znać, co wy sądzicie o tym moim gadaniu. Jak coś, jak coś, ja wiem, że ja troszeczkę mogę gadać od rzeczy, ale jestem, ja jestem, ja jeszcze nie majówkowałem jak coś. Jeszcze nie majówkowałem. Ja jeszcze cały czas ostro pracuję. Może jutro zacznę majówkować dopiero. I to tak, wiecie, yy, jestem kierowcą, więc tylko będę żar bez opamiętania. <laughs> Ale się nie mogę doczekać. Dobra, dzięki wielkie i miłego majówkowania wam jeszcze, bo jeszcze kilka dni zostało. Do zobaczenia. Mam nadzieję, że jutro w kolejnym filmie. Cześć.